Pociąg, pociąg, pociąg elektryczny, bardzo, bardzo, bardzo szybki. Pędzi, pędzi, pędzi ta maszyna, nic jej nie zatrzyma. Pociąg, pociąg, pociąg elektryczny, bardzo, bardzo, bardzo szybki. Pędzi, pędzi, pędzi ta maszyna, nic jej nie zatrzyma. Pociąg, pociąg, pociąg elektryczny, bardzo, bardzo, bardzo szybki. Pędzi, pędzi, pędzi ta maszyna, nic jej nie zatrzyma. Pociąg, pociąg, pociąg elektryczny, bardzo, bardzo, bardzo szybki. Pędzi, pędzi, pędzi ta maszyna, nic jej nie zatrzyma. Pociąg, pociąg, pociąg elektryczny, bardzo, bardzo, bardzo szybki. Pędzi, pędzi, pędzi ta maszyna, nic jej nie zatrzyma. Pociąg, pociąg, pociąg elektryczny, bardzo, bardzo, bardzo szybki. Pędzi, pędzi, pędzi ta maszyna, nic jej nie zatrzyma. Pociąg, pociąg, pociąg elektryczny, bardzo, bardzo, bardzo szybki. Pędzi, pędzi, pędzi ta maszyna, nic jej nie
No i w końcu przyjechał. Po 4 latach prac, setkach roboczo godzin kilkunastu osób, mam zaszczyt zaprezentować pesowskiego Elfa. Póki co tylko w wariancie dwuczłonowym EN96. Kolejne warianty, mam nadzieję, będą wychodzić gdzieś co około kwartał. Czeka nas jeszcze masa prac, żeby zrobić choćby człon środkowy i przystosować wszystkie fizyki do obecnego stanu dla wersji trzyczłonowej i czteroczłonowej. Niewątpliwie jest to najbardziej dopracowany pod względem fizyki pojazd w maszynie w momencie wydania. Przejdźmy do pokazania kabiny, czyli mojego głównego wkładu w ten projekt. Z bajerków do klikania mamy otwierane wszystkie szafy. Niestety póki co nie ma wymodelowanego wnętrza szaf, są kompletnie puste. Powinna być tu aparatura elektryczna, z drugiej strony pneumatyczna. Jednakże zrobienie jej jest dość skomplikowane i zajęłoby kolejne miesiące, a chyba nie chcecie już dłużej czekać.
Na odbiorze słychać w obu tej stronach, prośba, sam semafor, bo na ciebie jednostkę wystawię jeszcze.
Otwierają się oba okna boczne. Przez otwierane okna nie ruszają się rolety boczne, gdyż kolidowałyby z ramieniem okna. Zresztą i takich prowadnica nie sięga aż do sufitu, nie miałyby się gdzie zwijać. Zsuwa się roleta główna.
Baterię musimy póki co załączać z klawiatury. Mamy cztery ekrany. Ekran główny z prędkościomierzem, ekran prawy ze stanem pociągu, ekran z monitoringiem, już zmieniony względem tej, którą tutaj mamy. Ekran sterownika systemu informacji pasażerskiej SRG 5000P. No i ekran Kolibra na radyjku. Po podniesieniu pantografów załączamy wyłącznik szybki i czekamy, aż uruchomią się wszystkie urządzenia pokładowe. Możemy nastawnik zadawania jazdy i hamowania elektrodynamicznego ustawić na pozycję luzowania. Mamy tu właściwie dwie pozycje neutralne. Od góry patrząc mamy pozycję zwiększania mocy trakcyjnej, pozycję utrzymania mocy trakcyjnej, która jest również pozycją luzowania hamulca, pozycję zmniejszania mocy trakcyjnej, która jest pozycją utrzymania hamulca, pozycję zwiększania hamulca i pozycję maksymalnej siły hamowania elektrodynamicznego. Programator świateł. Włączenie świateł czołowych włącza również podświetlenie mierników, tak jak w samochodzie. Przygaszenie świateł czołowych. Tu na dole mamy pokrętła od podświetlenia kabiny. Podświetlenie kabiny jest sprzężone z podświetleniem maszynowni. W rzeczywistości jest od tego osobne pokrętło, ale u nas póki co nie jest obsługiwane podświetlenie maszynowni, więc jest na jednym. Podświetlenie deski pulpitu. Wspaniała robota TMJ. Sterownik drzwi. Wymuszenie otwierania drzwi. Wymuszenie zamknięcia drzwi. Wysunięcie stopnia. Ręczna piasecznica. Czuwak. 3 tony syreny. Sterownik wycieraczek i spryskiwaczy. Póki co nic nie działa. Interkom. Awarie. Wyłącznik szybki. Tempomat. Klawiaturka tempomatu na razie nie działa. Mamy tylko zadawanie tempomatu na aktualną prędkość. W prawdziwym Elfie też jest taka funkcja. Hamulec sprężynowy, asymilacja hamulca, nic z tych rzeczy na razie nie działa. Opuszczenie wszystkich pantografów tylko po stronie pomocnika. Na dole mamy jeszcze podgrzewanie lusterek i regulację lusterek. Wprawdzie nie do tej wersji, bo EN96 lusterek nie posiada.
Kabina była pierwotnie robiona pod wersję EN62 albo EN76. Pod jakąś dłuższą w każdym razie. Ogólnie jest to Frankenstein z wielu różnych zdjęć. W wersji 2, 3 i 4 członowej będzie się różnić tylko członem maszynowym. Po wjechaniu w peron dajemy zgodę na stopień. Przekręcamy programator na daną stronę. Otwieramy drzwi. Po otrzymaniu rozkładu jazdy zostanie on automatycznie wprowadzony do sterownika SRG,
Pociąg Regio spółki Przewozy Regionalne do Sandomierza przez Rudawę odjedzie z toru przy peronie drugim.
który będzie nam wyświetlał kolejną stację, ilość stacji, opóźnienie, godzinę odjazdu.
Planowy odjazd pociągu godzina 6:00.
Maszyna to nie OMSI, nie możemy nic programować ręcznie.
33 141, możesz zahamować.
Mamy tutaj dedykowany nastawnik hamowania pneumatycznego. Posiada on 5 pozycji.
Pociąg Regio spółki Przewozy Regionalne do Dębicy przez Lsie Pole odjedzie z toru przy peronie drugim.
Pozycja luzowania pełnego, pozycję luzowania stopniowego, pozycję utrzymania ciśnienia, pozycję hamowania stopniowego i pozycję hamowania nagłego.
Planowy odjazd pociągu godzina 6:02.
W praktyce używa się jej tylko do wykonania próby hamulca. Zadajnik hamowania i jazdy, ta dźwignia bardziej po lewej.
33 141, wyluzować.
Nawet w przypadku zaniku hamowania elektrodynamicznego wykona nam hamowanie elektropneumatyczne na całym składzie.
33 141, wyluzować.
Wnętrze ma oddaną ilość ludzików proporcjonalną do prawdziwego wypełnienia.
3-2 142, hamuj.
Jeden wizualizowany ludzik odpowiada jednemu ludzikowi w fizyce.
3-2 142, luzuj.
Hop.
Cała ścieżka jest złożona. 135, 90, 135.
Zadając jazdę, luzujemy hamulec postojowy utrzymujący.
Słuchaj, 90, 135. No tam jak się przełączysz na jedynkę, to potem dyżurna cię będzie wołać, bo tam prawdopodobnie macie już semafor.
Przełączamy światła na jazdę normalną.
Dobra, dzięki.
Pamiętajcie ustawić programator drzwi na pozycję zamknięte, inaczej nie będziecie mogli zadać jazdy. Po osiągnięciu prędkości zadanej wciskacie guzik tempomat, pojazd utrzyma ją automatycznie.
3, 3, 141, odjazd.
Bardzo, bardzo szybki, pędzi, pędzi, pędzi ta maszyna, nic jej nie zatrzyma. Pociąg, pociąg, pociąg elektryczny, bardzo, bardzo, bardzo szybki. Pędzi, pędzi, pędzi ta maszyna, nic jej nie zatrzyma. Pociąg, pociąg, pociąg elektryczny, bardzo, bardzo, bardzo szybki. Pędzi, pędzi, pędzi ta maszyna, nic jej nie zatrzyma. Pociąg, pociąg, pociąg elektryczny, bardzo, bardzo, bardzo szybki. Pędzi, pędzi, pędzi ta maszyna, nic jej nie zatrzyma. Pociąg, pociąg, pociąg elektryczny, bardzo, bardzo, bardzo szybki. Pędzi, pędzi, pędzi ta maszyna, nic jej nie zatrzyma. Pociąg, pociąg, pociąg elektryczny.